No, a ja witam Was wszystkich tu bardzo serdecznie Bo jakże długiej przewie z tą grą w końcu trzeba ją zakończyć Ale zanim zaczniemy grać To oczywiście jeżeli nie macie, a chcecie ją zakupić To zapraszam do Eneby Tam możecie tanio kupić właśnie tą grę oraz wiele innych Oczywiście zapraszam z linku z opisu byś się mogli zakupić. Jak będą jakieś kody, oczywiście zawsze też informuję na banerach na Twitchu. A póki co zachęcam do dostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, dzwoneczka lub followka na Twitchu. U niej oczywiście będę odcinał tą grę w formie odcinków i gdy już po prostu skończę tą grę, to będę publikował odcinek przynajmniej jeden dziennie, a później będę dokończał w końcu The Black Tail Requiem, a ok, to wracamy do Uncharted. Kres złodzieja. Eksplozje, wybuchy, dramaty i to wszystko w jednej grze mi no. no. <coughs> przynajmniej przejście raczej to co z nich zostało Sam well you my brother A więc to jest ten skarb Oooo zagubiony mistyczny skarb Ej Ile złota no? Ejcie trochę Mógłbym sobie za to kupić wszystkiego świata Nie musiałbym prosić o donate <grym> Nie, nic mu nie jest. Ale ten idiota prawie nas wszystkich zabił. Zabieram go stąd. Nie, nie zabierasz. <coughs> Wejdź, ok? Chcę uratować brata. <coughs> <coughs> po tym wszystkim, co nam wywijał. <coughs> Podziwiam gest, ale nie. Jak tu zostaniemy, zginiemy wszyscy. Tego chcesz? Nie do końca. Co myślisz, Nadine? <coughs> Dobrze, że jesteś cała. Może byś łaskawie zabrała od niego broń. Oddaj mi to. Naprawdę mu zaufałaś? Hmm? Nic ci do tego. A cóż to jest za podżeganie, Nate? Hey, Nadine jest moją wspólniczką, a ja wspólników nie kantuję. Stań tam. Ty i twój braciszek. Od samego początku wykorzystywaliście moją choinkę. Chcieliście mnie wykiwać. Najwyższy czas na nauczkę. Co ty wyprawiasz? A teraz ty oddasz mi broń. <laughs> Nadin. Drugi raz nie poproszę. To, co teraz robisz, jest bardzo głupie, kochana. Spójrz tam. <laughs> nie wygóreś! Jezus! Powiedziałam, patrz! Dobra, to jakieś. jakiś pieprzone szkielety. No i co? Może nie znam tak dobrze historii jak wy. Ale domyślam się, co to są za jedni. A więc oświeć nas, to Ewy, Po Pozabijali się. To wspaniale. I co z tego? Każdy, kto pożąda tego skarbu, dostaje nauczkę. I co teraz? Zostawisz nas tutaj? Tak, zostawię. Mam gdzieś to, czy przeżyjecie. Nadine, czekaj! Żegnaj, Rej. Nadine! Odcieraj się! Cholerne drzwi to już! Rej, ona już poszła! Chodź, pomóż mi, to wszyscy uciekniemy! Nie. Nie, to się nie uda! Jak pomożesz mi przenieść sama, to pomogę ci z drzwiami. I co, i na cholerę nie będzie ten wasz? Cały pieprzony skarb. Skoro będę wiedział, że ty i twój żałosny braciszek wciąż żyjecie. Przestań. Uspokój się, szermierkę, poćwiczysz sobie na zewnątrz. Nate, po prostu się zamknij. O, i Baby walkę. ty chyba oszalałeś. Ja oszalałem? Nathan Drake ścigał się z szaleńcem i jego armią. Oto kto pierwszy dotrze do Szambali. Ach! Nathan Drake znalazł zaginione miasto na pustyni lub Alkali. Yeah. Możemy wyjść z tego razem, Nathan Drake! Odkrył słynne El Dorado! <coughs> Drake, przestań! Zastrzeliłem gościa. Daj, daj, spokój. Rozumiem, nie lubisz mnie za bardzo. Ale. Taki jesteś wielki, Nate. Ale nie masz nic. Jesteś niki. Żebyś się zszedł, mistrz. Dang, Nate, bij, bi. <coughs>

Nie, Nie, nie oj O, i tak. Widowisko godne. Nie my Tak nejt, já jsem blízký finálu. Beast Phantom! Hey, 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 To cały jesteś w skalbie. <laughs> Niestety. Czekaj. dawaj, wyciągnij się stąd. Nie mogę. Zacieśnię. Jeszcze raz. To na nic. Nas próbuje. Dawaj. Kurs. posłuchaj mnie. Słuchaj. Marzyłem, żebyśmy. Znaleźli ten skarb razem. Hej, udało się. Udało się, braciszku, okej? Okay. Już dobrze. Na musi, być Nathan. Jakiś... Stąd. Nie, musi być. Natan! Uciekaj stąd. Musi być jakiś wyjście. Idź mówię, no, musi być! Nie ma! Idź, Natan! Muszę mieć pewność, że przeżyłeś! É, mata. Uciekajcie! <laughs> Chciałbym, żeby wyszła druga część filmu Uncharted 2 Salut, mamie To co, masz wszystko? Tak, chyba tak. Opchnij wszystko, czego nie wziąłem. <noise> Może cię jednak podrzucę. Po tym, co przeszedłem, chyba wolę samolot z barkiem i wygodnymi, miękkimi fotelami. Poza tym muszę pogadać z Eleną. O tak, musisz. No i koniec z kłamstwami i obietnicami bez pokrycia. <noise> Słowo. Dzięki, za. Trzym się. I odzywa się do mnie. Jak będziesz w mieście, stawiam piwo. Trzymam za słowo. No, ale ten królik i tak mu zwiał i zostawił mnóstwo małych niespodzianek na łóżku dyrektora. Ej, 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 co jej opowiadasz? <grystanie> Historię twojej kariery, magika. Nienawidzę cię. A miałeś pseudonim? Powiedz jej. Wielki Nate. Ale o co ci chodzi? Przecież pasował No dobra, przyznaję, że byłeś całkiem niezły uh -huh. Słuchaj, Sam, cieszę się, że miałam okazję bliżej cię poznać Uścisk dłoni? <grym> co? Nie żartuj, siostra Opiekuj się tym głąbem, dobrze? Przecież wiesz Ja zaraz przyjdę Tak Fajna jest Niestety, chyba bardzo cię kocha. Farciarz ze mnie. Oferta ciągle aktualna. Doceniam gest, ale dzięki. Słuchaj, jeżeli myślisz, że się narzucasz, nie, nie, to zupełnie to nie niepotrzebnie. To. Nie, nie o to chodzi. No może trochę, ale... Myślałem, że jak znajdziemy skarbę, Iweriego, to będę... spełniony. A zamiast tego... męczy mnie takie dziwne poczucie, Pustki. Tak. A ty wiesz co? Ja też po każdym ze swoich wypadów, niestety, czułem się dokładnie jak ty. Czasem człowiek musi wybrać, co chce zachować, a co porzucić. U mnie to jeszcze trochę potrwa. A poza tym, ty masz nieco więcej odkryć na swoim koncie, co mnie nieco gryzie. Spoko, coś ci zostawiłem. Łaskawca. A. Okej, okay. jest samochód, tak. Um, sam działo się. O tak, Braciszko. Chodź tu. Nie rób niczego ja bym nie zrobił, tak? Szoruj stąd, mało lat. <laughs> Tak. No. A więc... Wiktorze... Co masz w planach? Hmm? Hmm. <grym> no, zanim dałem się w to wciągnąć. Rozpracowywałem pewien mały biznesik. biznesik. Hmm. Ryzykowny? No, można tak to powiedzieć, poniekąd. Wiesz, tak się składa, że znam kogoś, kto niedawno wyszedł i nadaje się do takiej roboty. U, no nie wiem. Można mu ufać? Poniekąd. Zna portugalski? Quando hmm. seu marido voltar, Paracasa? Co to znaczy? Kiedy będzie w domu twój mąż. To wystarczy. Chodź. A poczęstujesz cygarę? Nie przeginaj. O, dzień dobry! Rzeczy samej dobry! Rzeczy samej. <gry> No, no dobra, mów, co jest grane. Masz jakiś większy kontrakt? O, jeszcze lepiej. Właśnie sprzedaję Jameson Marine. Naprawdę? Ta. Wow, to. No to chyba muszę ci złożyć gratulacje, co? E, jeszcze nie, ale przeczuwam, że wszystko się uda. Kupiec się targuje, ale myślę, że doszliśmy do wzajemnie korzystnych ustaleń. To, to świetnie. A czy ty zostaniesz? Nie, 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 nie. Myślę, że powinienem po prostu odpocząć, posiedzieć z rodziną i jak najczęściej chodzić na ryby. I dobrze. A powiesz, kim jest ten szczęśliwy nabywca? O tak, to ty. Co? Nie, no poważnie. Tak, poważnie. Cześć, Jameson. Czekaj! Hej, czekaj! Czekaj! Hej, no jak tam panowie? Co ty tutaj robisz? Chciałam się, no wiesz, jeszcze tu rozejrzeć. Już mu dałem klucze. Okej, okay, to jest. Super. To jest na serio? Nate, ujmę to tak. To jest bardzo mądra inwestycja. Nie popsuj tego. Zdrońmy się. Jasne. Hej. Hej. Ty. Ty kupujesz Jameson Marine? My kupujemy Jameson Marine. A. Okej. Okay. Ale jak? Po co? Wiesz, doszły mnie słucha o zleceniu wydobywczym w Malezji. Pomyślałam, że to o, coś nie, dla nas. Nie, nie. Skarbie, posłuchaj. Omal nie straciliśmy życia w Libertali. Pamiętasz? No. Chcesz wziąć nielegalną fuchę? Wiesz, jak to może się skończyć? Kto mówi, że nielegalną? Spójrz. Przyszło dzisiaj rano. To autentyk? Tak. Uruchomiłam stare kontakty. Załatwili wszystkie pozwolenia w Malezji. Zero stresu, nikomu nawet nie dałam w łapę. No to świetnie, bo nie wiem, czy byłoby nas stać na taką operację. Masz. Wystaw dłoń. Co? Wystaw dłoń. No dawaj. Jasny gwinek. Skąd ty to masz? Wyciągnęłam z kieszeni. Mam ich tam jeszcze więcej. Więcej? sam. Spryciola z niego. Tak. Oczywiście sporo trzeba będzie zainwestować w biznes. No i kupić sprzęt filmowy. Sprzęt filmowy? Tak. Skoro będziemy wyciągać ten ładunek z wody, możemy wynająć małą ekipę. Sfilmują to, a ja wznowię stary program. A gdzie się podziało nasze... Spokojne, stateczne życie. Nasze próby prowadzenia statecznego życia spełzły na niczym. Nate, kiedy byłam na tej wyspie, byłam spragniona przygody. Spragniona nas. Wreszcie możemy robić to, co kochamy. Ale od dzisiaj będziemy działać w stu procentach legalnie, rozumiesz? I teraz to ja będę strzelać. Z mojej wypasionej kamery. Wow. Wszystko zaplanowałaś, prawda? Mniej więcej. Ale wystarczy, że powiesz słowo, a ja wszystko odwołam. Co? Nie, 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 nie. Nie chcę być gościem, który pozbawił Jamesona emerytury. To byłoby straszne. Właśnie. Nie będzie łatwo. Na no, co ty nie powiesz? To... Jak będzie na tanie, Drake'u? Jasne, czemu nie? Tylko żadnej roboty papierkowej dla mnie. Ja się tym nie zajmę. Będę bardzo zajęta filmowaniem. A ja będę bardzo zajęty nurkowaniem. Okej, okay. dobra, będziemy się zmieniać. Tak. Albo zagramy o to. Poważnie? Nie, naprawdę ćwiczyłem. Wyrobiłem się. Nie. Mam teraz lepszą koordynację. Nie, mogłabym... Serio. Nie chcę cię znowu pograżać, Ney. Boisz się zagrać. Jest dokładnie. Od 1 do 10 powiedz, jak bardzo się boisz? Coś koło trzech. No jasne, od razu podnieś do jedenastu. Lepiej o. uważaj, Ach. bo cię dopadnę. Ach, tak. Tak. O Boże, to jest. Okay.